Siemano Parmigiano widzowie, z tej strony Monusia Blaze i dzisiaj jest z nami NananekCREEPER. Przywitasz się?
Siemano.
No głośniej!
Siemano, bananek.
No i dzisiaj będziemy robić takie budowanie, gdzie będą pułapki, ten kto szybciej przejdzie wygrywa chyba.
I wy... No, ja to całym nagra.
To był jego pomysł.
Jaki kolor wybierasz?
Czerwony.
A ja zielony.
Może chodź tutaj trochę bliżej, co?
Dobra, kiedy zaczynamy?
Nie wiem. Ale musimy jakiś timer.
Teraz.
Więc zaraz wrócę, idę po telefon. 10 minut.
Okej.
Nie, znaczy no dobra, 15 minut.
Dobra. Nie wiem, jak mi wyjdzie i to dobra miejsce ten skin. Mam hardcore skin na hardcore serduszko na środku mojej pasujce.
No. No to 11 minut, ok?
Dobra, zaczynamy?
I start!
Okej. No te zawiedzone domy są bardzo stare.
No.
Nie wiem, jakie będzie to świat.
Tylko że nie wiem, jaki rozmiar mamy robić, żeby się jakieś pułapki zmieściły.
Duży by był, bo będzie dużo pułapek. Duży był to błoto, bo będzie dużo pułapek. Niektórzy nie wiedzą, co ja zrobię, bo tylko patrzę na jej ekran.
I możesz trochę głośniej mówić.
Dobra.
Okej. Chyba że mam trochę ciszej mówić.
Ja nie wiem, co ty gadasz. Nie rozumiem.
I trochę za głośno na tym robisz.
Na kotku?
<laughs> No.
My to zarezamy kotki.
No bo do góry nogami wyglądają jak kotki. Więc my to nazywamy kotki.
I dokładnie ja tu gram i fajnie robię. To dobra myśl.
Szkoda, że nie mamy World Edita, co?
Co to? Bo ja nie rozumiem.
Ale może, żeby było lepiej, to może wejście będzie gdzieś indziej, na przykład od boku, od boku.
Tajny. Tajny. Tajny.
A nie, przecież to normalny dom, ale nawiedzony, więc powinny być jakieś po prostu drzwi.
Zawiedzony dom, zawiedzony. Są pułapki i nie wiem, co zrobić. Nie wiem, jaki blok, ale sobie wiem, jakie zlewne używać. Jakby robię, używam jakby jakieś senne zlewne. Ale nie wiesz jakie. Bo nie patrzymy.
Tylko że jak nam nie wystarczy czasu, to
Ma zmienić na dzień.
Tak, chętnie. Znaczy no, tak. Gdzie jest w ogóle słońce? Aha, z twojej strony.
Dobra. Zawiedzony dom, nie wiem, ile będzie miało okien.
I może jak nie będziemy mieć za bardzo czasu,
To co?
no nie zdążymy dokończyć, to może po prostu no...
Dalej konsymy. Bo takie jest.
Zostało tylko 7 minut.
Sokle. Oh my god. Yes.
No, trzeba.
I musimy pułapki.
No.
Może dać więcej czasu.
No, chyba dodamy przez to, że może my oboje się nie wyrobimy.
No to musimy więcej czasu, bo dodatki pułapki na nas.
Dodatki pułapki.
<laughs> Pułapki musimy i to zbudować. To nie zajmie mało.
Ojej.
Bo zawiedzony dom dobrze mi wychodzi.
Na pewno?
Tak, nigdy nie pas. Ile nam czasu zostało?
6,5 minut.
Okej, to jest mało.
No ja cały czas tylko dach po prostu <laughs> robię.
Tak? Ja dalej nie jestem na dachu. Robię te okna. Ja robię dalej te okna.
Okej. Robiłeś już dach?
Nie.
Haha. O rany, co to jest? <laughs>
Co? Ja nie wiem.
Trochę szerokie to jest.
Dużo razy oglądałem takie challenge, no to chciałem zrobić challenge.
No, to był jego pomysł.
No to będzie u mnie tylko jedno piętro.
Jakby to miało być z pułapkami, jak tylko jedno piętro?
Bo mogą być pułapki, będzie pokoje pułapkami. Bo będą pokoje. Są pokoje. Nie pamiętasz?
No ale co z tego, ale to jak tylko jedno piętro, to jak to ten...
Dużo będę może, bo mam dużo. I nie mówisz dużo o czasu budowania.
Aha.
I lubisz nagrywać, bo zostajesz kasę.
Nie dostaję kasy, mam tylko kilkanaście subskrybentów, okej?
Okej.
A trzeba 1000, żeby zarabiać, wiesz?
Ale będę wesoło, jak zarabiasz bardzo dużo kasy.
No, bo będę robiła to, co ja lubię, więc no, tak.
No, no, no. Ja będę bardzo większa, będę mogła robić sosem. Będę mogła kupić dom, bo będziemy razem mieszkać.
Naprawdę? <laughs>
Tak, ja tak marzę.
Aha. Ty tak marzysz, co?
Tak. B.
Coś czuję, że jak akurat będzie ten czas, co będziemy się przeprowadzać, co będzie za bardzo długi czas, to nie będziesz chciał ze mną mieszkać. A na pewno byś chciał, co?
No. A co?
Dziwny jesteś.
Ile czasu zostało?
2,5 minuty. Dodamy chyba sobie czas, co?
No, bo to mało. Nawet nie robię pułapek.
No dopiero tylko budujemy, więc może będzie osobny czas na budowanie i osobny czas na pułapki, co?
No. To było lepiej. Na czas. Ja i tak nie wiem. Muszę więcej czasu na budowanie. Dalej robię dach. Ja.
Aha.
I troszeczkę góra będzie zepsuta, bo to jest bardzo stare. Mam rację? Bo zawiedzone domy są bardzo stare, no to będzie dużo pajęczyn na górze.
Aha.
Nie wiem, jak ty myślisz, że będzie dużo pajęczyn. Co jest grane? Tylko to salsa syłansam. Powinien mieć dużo pułapek. Jeszcze no. Bo nam dużo nie jest.
Jak coś to widzowie robimy takie coś, że budujemy
A potem?
i dodajemy pułapki, i potem druga osoba musi jak najszybciej przez wszystkie przejść.
No.
Ale to będzie na survivalu.
No to kim będziemy zaczynać? Może ze mną, czy tobą?
Nie mam pojęcia.
Może tobą.
Okej.
Jestem ciekawy, ile mi zajmie. Włączymy timer, ile mi zajmie. Mam rację?
No. Czasomierz.
Czas będzie.
Mhm.
Ale ile mi zajmie, ciekawy.
No.
Chyba dłużej niż tobie. Pewnie. Dalej jest pracuję na dachu.
No ja też.
Czemu tak długo zajmuje?
Bo on jest duży. Ja będę miała chyba jakieś dwa piętra.
No. Ja mam jedno.
I zostało 15 minut. Więc może trochę dodamy czasu, bo to trochę krótko było, co?
Co? 5 minut?
Nie, nie 5 minut. Może 15.
No.
Więcej dodamy.
No, bo musimy budować. Daj za 6 minut.
15.
Dobra.
Cii.
Jestem prawie na końcu dachu.
Ach, Tini Tini Zombie tutaj znowu. Piu, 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 piu.
Dalej pracuję na dachu i to jest dziwne, bo dachy domów tak długo nie zajmują.
Na pewno?
Tak. Ciekawe, jak dobrze budujesz.
No ja też jestem ciekawa. O rany, słuchajcie, jak tobie te bloki wszystkie tak ten...
Bo ja właśnie blisko jesteśmy.
No, obok siebie praktycznie. Bo masz karę na telefon.
Ty masz kalę na telefon.
O rany, nagrywam już 13 minut.
13 minut to dużo.
Mhm.
Fajny ten świat jest.
Nie wiem.
I tak to jest świat do nagrywania.
No trochę, no głośniej, bo oni nie mają jakiegoś ultra dobrego.
I tak to jest świat do nagrywania i ten świat dla mnie fajny.
I proszę, pozwól mi dokończyć mówić, okej?
Dobra.
O rany, ale tobie te bloki nawijają. <laughs> Dobra, ten dach jest chyba spoko podziurawiony, co?
Mój dach nie jest skończony. Dużo pracy, żeby skończyć mój dach.
Aha.
Może będę miał wiórę dachu. Ja nie wiem, bo mi długo zajmuje. Nie wiem. W środku muszę dać światło.
Może wejście będzie z drugiej strony, co? O, albo chyba, że oba użyję.
Oh my god. Jakby zepsute okna. No właśnie. Może te pajęczyny będą wyglądać jako zepsute okna. Mam rację, pajęczyny troszeczkę wyglądają jak zepsute okna. Dużo mi czasu zajmuje na dach. Dopiero mi ile czasu zajmie?
O, to chyba dobrze, co jeszcze?
Ile?
A ile zostało? 10,5 minut.
Okej, to jest dużo.
Co miałam wziąć? Aha. Te ciemne.
Dobra. Chyba, nie wiem. Ciekawe, jak swoje będzie wyglądało.
No właśnie, ja też jestem ciekawa, jak twoje będzie wyglądało. A teraz gdzie jest hashtag na klawiaturze, co? <laughs>
Hashtag E.
Nie, użyję po prostu gwiazdki. Bez kropki, ojej.
Okej, jestem prawie skończyłem mój dach.
Aha.
Długo zajmuje.
I
Okej, no to mam.
już skończyłem dach. Czas do środka. Kręcę pokój.
To chyba nie wygląda zbyt fajnie, co widzowie? <laughs> Chyba to trochę zbyt źle wygląda. Jak myślicie? I potem jeszcze takie coś. Jak wam się podoba, widzowie? Bo mi się wydaje, że mogłam lepiej to zrobić. Jeszcze tutaj dookoła dam jakieś pajęczyny. Dobra. Może tutaj dam to. Może być chyba. Ale ten odcinek będzie długi. Może będą dwa osobne odcinki, że jak budujemy i jak przechodzimy. Jak myślisz, Nananek?
Nie. Nie.
Dlaczego? A ty, slajmie, wynocha. Wiem, widzowie, okropne to. <laughs>
Czemu mówisz okro?
No bo mogło mi lepiej pójść z tym.
Mimo budowa dalej jestem w drugiej pułapce.
A jeszcze w ogóle żadnej pułapki nie zrobiłam.
Ale
No wiem, ale może zobaczymy ogólnie, jak budowle wyglądają, co? Kolejne 15 minut nam dałam, żebyśmy oboje skończyli.
a potem śledzimy to.
No, ogólnie to widzowie po prostu za bardzo takich rzeczy nie robiliśmy. O, działa. Dobra. Zaczynam pułapki robić.
Dobra, ja nie jestem żadna już, ja na nowy sezon pułapkę robię. I mam dużo, dalej dużo.
O, dobrze dla ciebie.
Dalej mam dużo mniej.
Czy mi się wydaje, czy dałeś same okna, ale nie takie popsute okna, czy coś? Bo to ma być taki nawiedzony abandoned, no, że taki już nikt nie używa. I taki będzie nawiedzony.
Nie, no czemu to powiedziałam?
Ale co?
To co teraz powiedziałam.
No to pierwsze... Ojej. No zrobię to. Bo mają być pułapki, zagadki, takie rzeczy.
I ja mało nie będę miał tu zagadek. Mam kolejny dom tej samej sesji.
Tutaj trzeba będzie guzik znaleźć. No, <laughs> guzik.
Długo już nie byłem nad Zozą.
Będą drzwi żelazne.
Już długo nie byłem nad Zozą. Muszę Zozo do środka.
Bo mam plan, że to będą po prostu tutaj takie... Może jakiś jeszcze hełm, żebym miał do wybrania. Bo ja nie miałam za bardzo dużo innych pomysłów.
Salomę, czemu słyszę głos drzwi jak Salomo?
Ups. Dobra. Następne to będzie taki jakby roślin dużo będzie.
Dobra, widzowie. Teraz musimy po prostu jakieś wejście zrobić.
Jestem ostatni.
Dobra, jest. Aha! Nie no, nie mogę.
Kiedy jesteś ostatnim?
Jestem dopiero na drugim piętrze.
No to to jest ostatnie? Czy set ostatnie? Bo jestem ostatnim.
Nie wiem, może zrobię jeszcze dwie pułapki.
Baba zombie na banana dorosłego zombie!
Nie, dodam jeszcze. <laughs> Nawet nie wiem po...
Nie, zobaczyłem baba zombie na banana dorosłego zombie.
Zaraz co? Naprawdę? <laughs> Kolejne 15 minut, przepraszam.
O.
Dasz na dzień?
Nie teraz. Bo ja powinnam robić kolejną pułapkę. Dobra, dobra. Jest na dzień.
Dobra. Będziesz musiał też znaleźć drzwi, jakie coś ten.
Mówię zaraz do mnie.
Co z tego?
O, zobaczę, co zostanie na końcu.
To będzie trochę trudne.
Zobaczę, co zostanie na końcu.
<laughs> Aha.
Ja skończyłem. Ja skończyłem. A ty...
A ja jeszcze nie.
Cofnij timer, dobra?
Ej, pająk tutaj przeszedł. Nie macie tutaj przechodzić.
Na idź na górę.
Nie, jak to? Nie, nie przeszli górą.
Melissa Blaze. Ile zostało?
Co? 11 minut.
Okay. Ale czemu to tak długo zajmuje tobie?
Bo ja się staram. Okej.
No to tutaj skończymy odcinek i potem pójdę podładować iPada i potem nagramy znowu odcinek. Okej?
I dasz stosunki razem?
Nie, będą może osobno.
Dobra.
No, odsuń.
A to ile procent?
Nie wiem. 20?
Dobra.
Albo trochę więcej. Dobra.
A ja mam nagrodę. Skończyła?
Jeszcze nie. Tutaj oczywiście też będą przeszkody. Nie patrz.
Czemu są sobie pająki?
A czemu nie? Oczywiście to też nie będzie łatwe. Ojej, teraz co? Dobra, to chyba może być. Uwaga widzowie, chyba skończyłam. No to idę teraz przez wszystkie poziomy. Czemu one giną?
Co?
Tutaj jeszcze to. Proszę przejść. Tutaj jeszcze pająk, nie mają tutaj być. Dobra. Tutaj są, myślę, że może dam lepsze rzeczy. Też. Dobra, chyba może być. Dobra. I oto skończone. Oto mój nawiedzony dom. No to dziękuję za oglądanie. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Kończę już odcinek. I zaraz będzie druga część. I do widzenia.
Pa, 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 pa.